Ojciec, który pojawia się w życiu dziecka z częstotliwością zależną od rzutu kośćmi, może wywoływać poczucie pustki i zawodu, podobne do ojca, który jest obecny w domu, ale zupełnie wycofany emocjonalnie. Doświadczenie zdezorientowanej i nieprzewidywalnej relacji z ojcem opisał między innymi w swoim wystąpieniu na TEDx pedagog Kent Ballard. Swego ojca zakwalifikował do kategorii peekaboo father, czyli kogoś, kto pojawia się niczym w ramach zabawy w akuku. Najwyraźniejsze wspomnienia z dzieciństwa Ballarda to te, w których nasłuchiwał w oczekiwaniu, kiedy i czy w ogóle jego ojciec zapuka do drzwi. W pojedynczych momentach przeżywał ekscytację, gdy faktycznie dochodziło do spotkania. W pozostałych wielu doznawał za to ogromnego zawodu, gdy ojciec nie pojawiał się. I z jednej strony historia pedagoga niesie w sobie pozytywne przesłanie. Doświadczenie tego typu mogą zbudować kogoś, kto nie powtarza tych samych błędów, a wręcz staje się autorytetem w temacie odpowiedzialnego rodzicielstwa. Ale jednocześnie pokazuje też, jak tego typu doświadczenia rozlewają się nawet na kolejne etapy życia. Ojciec Ballarda, zaproszony na wykład swojego syna na TEDx, ponownie, mimo obietnicy, nie pojawił się.